Cześć, z tej strony Bricksphere. Dziś mamy dla Was już trzeci odcinek serii zestawów, które muszą powstać. I o ile w naszych przewidywaniach czy wszelkiego rodzaju takich bardziej realistycznych filmikach staramy się ograniczać i myśleć realistycznie, co LEGO może wypuścić, tak w tej serii po prostu spełniamy swoje najdziksze zachcianki i wymyślamy zestawy, które byłyby po prostu idealne. Zanim zaczniemy, przypominamy Wam jeszcze, że trwa konkurs. Do 8 lipca możecie wysyłać swoje prace. Więcej szczegółów znajdziecie w filmie konkursowym lub na Discordzie, na którego Was zapraszamy. Natomiast my przechodzimy już do samego filmu. A i pamiętajcie, że w konkursie wygrać możecie nowe zestawy LEGO.
A pierwszą naszą propozycją będzie Stealth Ship, czy też Stealth Corvette. I jest to ten statek ukryty z drugiego sezonu Clone Warsów, który został wykorzystywany podczas kosmicznej walki o Christophsis przez Anakina i jego kompanów. Dostaliśmy już jego model w grze LEGO Star Wars The Clone Wars 3, jednak jest on dość ubogi, no ale ogólnie jest to dość ciężki model do przełożenia na LEGO, zważając na to, że jest on długi i chudy, co nie pozwalałoby na umieszczenie w małej jego wersji wiele rzeczy w środku. Również ciężko byłoby odwzorować jego najbardziej charakterystyczną cechę, czyli oczywiście ukrywanie się i płaszcz niewidzialności. Jednak myślę, że LEGO mogłoby coś w tym kierunku przedsięwziąć. No i tak samo jeśli chodzi o sam model statku, myślę, że LEGO jakoś znalazłoby sposób na zagospodarowanie tą przestrzenią. No a jeśli chodzi o figurki, które byśmy dostali w tym zestawie, to mogłyby być one naprawdę ciekawe. Na pewno znalazłby się tutaj Anakin Skywalker w wersji Clone Warsowej z tych wcześniejszych sezonów, Admirał Wullf Yularen.
I ewentualnie LEGO mogłoby jeszcze pójść w coś takiego, żeby umieścić tu nie do końca pasującego do odcinka, natomiast dobrze wpisującego się w koncept Shadow Arfa. To oczywiście bardzo zdenerwowałoby wszystkich kolekcjonerów, ale wsadzając Rexa do Microfightera, LEGO pokazuje, że nie jest skierowane dla kolekcjonerów, więc taki Shadow Arf, a może nawet dwóch Shadow Arfów, byłoby naprawdę ciekawymi dodatkami do tego zestawu.
To prawda, no tak jak mówiliśmy, tutaj puszczamy wodze fantazji, więc no myślę, że to jest jeden z niewielu zestawów, do których pasowałby taki Shadow Arf.
No ale wracając do faktycznie tego, co znalazło się w odcinku, zobaczyliśmy tam stealth trooperów, czy tam po prostu klonów specjalnie przeznaczonych do ukrytych operacji. Był nim Commander Blackout oraz jego podwodny Spark. Są to naprawdę interesujące figurki. Wyglądają one trochę jak te klony pod komendą Ki-Adi-Mundiego. Nie widzieliśmy jeszcze takiego moldu hełmu, więc myślę, że byłoby to naprawdę ciekawa rzecz do zrobienia przez LEGO, no i na którą byśmy już trochę czekali, no bo drugi sezon wyszedł już całe lata temu. No a jest to naprawdę interesujący i wyjątkowy statek, który zobaczyliśmy w właśnie serialu.
No a żeby zachować równowagę między siłami Republiki i separatystów, nasza druga propozycja to Trident Class Assault Ship, czyli taka, można powiedzieć, flagowa, większa kanonierka przeznaczona do ataku na większe jednostki powietrzne bądź wszelkiego rodzaju bazy. Widzieliśmy chociażby te statki w odcinkach Clone Warsów, gdzie separatyści atakowali Kamino. Jak doskonale wiemy, statek ten był zdolny do podróży zarówno w atmosferze pod wodą, jak i w przestrzeni kosmicznej. Więc mamy tutaj dużo różnych możliwości, jeśli chodzi o figurki, bo oprócz Asajj Ventress, która absolutnie musi znaleźć się w tym zestawie, najlepiej jeszcze w wersji z tą materiałową sukienką z wcześniejszych faz Clone Warsów, no i do niej albo możemy dostać B2 pomieszane z B1, albo LEGO mogłoby się pokusić o stworzenie tych wodnych droidów. One były bardziej podobne do droidów B2, natomiast były przeznaczone do działań podwodnych. No i tu nie byłoby to specjalnie trudne, bo wystarczyłby mold dosyć podobny do tych B2, zwłaszcza że LEGO teraz wprowadziło ulepszoną ich wersję. No i takich droidów myślę, że 4 plus ta Ventress byłaby całkiem w porządku. LEGO ma już naprawdę doskonałe metody tworzenia wszelkiego rodzaju takich macek, więc konstrukcyjnie zestaw ten byłby dosyć wytrzymały, prosty do zrobienia, gdyż jest to no taka w zasadzie ośmiornica w kolorze takim jasno-brązowym. Taki kolor również w LEGO mamy, jest on zazwyczaj używany do wszelkiego rodzaju moców Geonosis, więc dużo tutaj LEGO by robić nie musiało. Fajnie jakbyśmy dostali taki żółty, naprintowany kokpit, taką przeszkloną część, którą widzimy na tym statku.
Następną naszą propozycją będzie trochę odbiegający od Clone Warsów i Republiki czy Separatystów mandaloriański skiff z trzeciego sezonu Mandalorianina z odcinku pod tytułem Szpiedzy. Nie jest to nic konkretnego, tak więc nie wiemy za wiele o samej maszynie. Jest to, jak wygląda na po prostu sklecony ze złomu Skiff, które pozostali Mandalorianie na powierzchni planety sobie złożyli z tego złomu. No i myślę, że można by tutaj zastosować kilka rozwiązań z barki Jabby, ponieważ działało to na podobnych zasadach, na przykład gdyby LEGO <laughs> zachciało się powrócić do dużych materiałowych elementów, no to oczywiście pojawiłyby tu się jakieś żagle. No oprócz tego to nawet wygląda ten pojazd trochę podobnie do barki Jabby, jeśli chodzi o kształt pokładu i tak dalej. No na pewno pojawiłyby się tam też jakieś urozmaicenia wnętrza, jakieś kajuty czy pomieszczenia po prostu mieszkalne dla tych Mandalorian, którzy przetrwali. No i oczywiście właśnie sami ci Mandalorianie były to dość ciekawie wyglądające postacie. Miały one dość takie customowe, że tak powiem, pancerze złożone z elementów właśnie mandaloriańskiego pancerza i różnych innych szmat i tak dalej. Więc myślę, że byłby to również dość ciekawy zestaw, no ale jako że Mandalorianin skończył się już dawno temu, to raczej nie możemy liczyć na nic takiego.
Na miejscu czwartym natomiast zestaw z Republiki znowu, czyli naszej ulubionej frakcji, zresztą jak wskazują liczby, nie tylko naszej, a mianowicie ATOT. I tutaj ostatnio pisaliśmy o tym z widzami na Discordzie, że bardzo brakuje nam Blaja i 327 Galaktycznego Korpusu. Te żółte klony z takimi brązowymi akcentami byłyby piękne, strasznie nam tego brakuje w LEGO Star Wars, zwłaszcza teraz, kiedy mamy już różne wersje malowania nóg, chociażby nowy Fox udowadnia, że można to całkiem ładnie zrobić. Oczywiście pomijamy ten brzydko nadrukowany tors, chodzi nam tutaj tylko o nogi, więc ten Bly mógłby wyglądać fantastycznie. Do tego Aayla Secura, kilka klonów z tej 327. No i tutaj my nie widzielibyśmy tutaj żadnych przeciwników, ani droidów, ani nic w tym temacie. Dla mnie fajnie by było dostać tam jakieś kilka mini buildów z Felucji, czyli na przykład jakieś te takie niebieskie kwiaty ogromne, czy inne kosmiczne rośliny. A w zasadzie, jeśli dobrze pamiętacie, gdzie Bly, ATOT i Aayla Secura pojawili się w filmie, doskonale wiecie, że żadnych droidów tam nie potrzeba, żeby nawiązała się walka, ale nie będziemy spoilerować zemsty Sithów.
Jest to zestaw, na który na pewno wielu fanów czeka. AT-OT dostaliśmy tylko w tandemie z dropshipem Republiki. Na ich ponowne wydanie również czekamy, natomiast jeśli LEGO nie zdecydowałoby się na taki podwójny zestaw, to mogliby zrobić właśnie sam transportowiec i o ile teraz dużo zestawów klonów dostaliśmy, to może w 2025 albo 2026 roku nad czymś takim mogliby pomyśleć.
No a ostatnią naszą propozycją będzie moim zdaniem najciekawszy zestaw, jeśli powstałby taki zestaw, czyli statek z gry Star Wars The Fallen Order, czyli byłby to statek Stinger Mantis, czy znany bardziej po prostu pod pseudonimem Mantis. No i jest to kolejny taki statek baza typu Sokół Millennium czy Duch, czyli po prostu duży frachtowiec z miejscem do życia dla załogi. Jest on dość oryginalny, nie widzieliśmy za bardzo podobnego statku w Star Warsach. Jest on dość ładny moim zdaniem. Myślę, że nie byłoby problemu ze zrobieniem zewnętrznej części tego statku, ponieważ nie jest on jakiś bardzo skomplikowany. Trzeba byłoby jednak zrobić dość solidny tą płetwę ogonową, czy jakkolwiek by to nazwać, żeby była po prostu stabilna, żeby można było za to złapać. Myślę, że ten zestaw mógłby zabłysnąć, jeśli chodzi o wnętrze, ponieważ dostęp do jego wizerunku mamy dość szczegółowy za pomocą oczywiście samej gry, gdzie możemy zwiedzić nasz statek. Na pewno można by było ciekawie zrobić to terrarium Greeza i inne elementy, takie jak na przykład ten stół z nawigacją. To myślę, że też w tym zestawie naprawdę ciekawe byłyby figurki. Cala Kestrego zobaczymy już 1 lipca. No ale myślę, że nie byłby on zdecydowanie najlepszą figurką w tym zestawie. Dostalibyśmy tam również samego właśnie pilota, czyli Greeza Dritusa. Byłby on ciekawą figurką, no jako że jest po prostu kosmitą, do tego mniej podobny do człowieka niż na przykład jakiś Rodianin czy inny taki humanoid. A oprócz tego dostalibyśmy tutaj Siostrę Nocy, czyli Merrin. Byłaby to pierwsza Siostra Nocy, którą dostalibyśmy w LEGO. Tutaj przymkniemy sobie oko na Morgan Elsbeth, jako że ona jest taką nie do końca <laughs> chyba Siostrą Nocy. Tutaj dostalibyśmy taką prawdziwą, pełną gębą Siostrę Nocy, więc no byłoby to naprawdę ciekawe. Na pewno byłaby też w tym zestawie Cere Junda, no ale to myślę, że nie byłaby to jakaś niesamowita figurka. No i jeszcze tutaj powiem, że <laughs> raczej takiego zestawu nie dostaniemy, a przynajmniej nie z Calem Kestisem, no bo jako że dostaliśmy go jako rocznicową figurkę, no to myślę, że nie będziemy się go spodziewać już właściwie nigdy, no bo jak wiemy, figurki te rocznicowe pojawiają się właśnie jako figurki rocznicowe, a nie w zestawach. No trochę ze względu na to, że po prostu ciężko je byłoby umieścić w innych zestawach, takich zwykłych.
No i na koniec oczywiście powiedziane z pełnym przekonaniem, mamy nadzieję, że LEGO, które na pewno nas ogląda, weźmie pod uwagę nasze tutaj marzenia i sugestie, a większa szansa będzie, jeśli zasubskrybujecie i polajkujecie film. Pamiętajcie o konkursie, o którym mówimy więcej w filmie, dołączajcie na Discorda, udostępniajcie nasze filmy. Jeśli macie wolne środki, możecie nas też wesprzeć, to pomaga nam chociażby kupować lepszy sprzęt do nagrywania. Natomiast na ten moment od nas już to wszystko. Trzymajcie się i niech moc będzie z wami.